Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Bosman, a to jest pierwszy odcinek takiego, no po prostu z Allods Online. Tak, po prostu. Eee, miały być odcinki z różnych gier. Tak wyszło, a nie inaczej, że nie wiem, czy nawet ten odcinek będzie wstawiony. <clears throat> Po pierwsze, mam problemy z chorobą. Po drugie, mam problemy z mikrofonem. Teraz jakoś mi się udało go ujarzmić. Wow. A po trzecie, nie wiem, co bym miał wam nagrywać. <laughs> O, tu mam jakąś lepszą zbroję. Tu mam kuferek, do którego potrzebuję klucza. O, ja, lamersko wygląda, ale jednak jest lepsza. Yy, dobra, więc mm, tak, znajdujemy się w tej grze. Yy, nie przypadkiem ją wybrałem, gdyż mm, bardzo ona mi się spodobała i nie nagrywam jej tak po prostu, bo mam ją na kompie. Yy, I może dlatego, że mi lekko przypomina WoWa, jak grałem. <laughs> No ale nie mam kasy i nie ma WoWa. Teraz. <laughs> No nieważne. Yy, mam trzynasty poziom, gram czymś w rodzaju paladyna, nawet chyba on się nazywa paladynem, tak? Yy, o, co to jest? Ej, faza. Tymczasowa. Yy, zostanie opuszczona. Aha. <clears throat> Czyli nawet tutaj P V P. Ym, tak. Mam dużo do opowiedzenia o tej grze. Ym, mam nadzieję nie zrobić tego za długim czymś, bo to by było złe. Jeszcze tutaj napiszę sobie, o, na Facebooku już. Ym, jak słyszycie, mogę mieć teraz lekką chrypę. Yy, przejrzyjmy zadania. Mm, sekundę. Nagrywam, ziom, nie przeszkadzaj. Już. Yy, mamy dwa zadania. Jedno zadanie. Mhm. Nie mogę go wykonać, ponieważ... Yy, nie mogę go wykonać, ponieważ nie mam platynowej monety. Tak. Tak, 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 tak. Yy, więc tu jest jakieś drugie zadanie.
Tajemnice świata. Aha. Ehm, porozmawiaj z wykonawcą sądowym na przylądku Dobrej Nadziei. Gdzie to jest? Mapeczka. To jest bieżąca lokacja. To jest jakaś tam dalsza lokacja, w której byłem na chwilę. Przylądek Dobrej Nadziei. Sekundę, znajdę to. Mm, dobra, może zrobimy to inaczej. Zrobimy to tak. Tu jest taka fajna opcja jak autoruch. Mm. No i autoruch. Co jest? A, z racji, że mam konia na tą godzinę, to mogę jeszcze go użyć. I autoruch doprowadzi nas tam, gdzie byśmy tego pożądali. <clears throat> Tak. No to wytłumaczyłem, czemu nie nagrywam. Yy, zaraz wytłumaczę, czemu nie będzie Far Cry'a trójki. Yy. <clears throat> Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, właśnie spojrzałem na mapę i teraz wiem, gdzie to jest. To jest tutaj. Mm, a my będziemy wychodzić stąd. O ile mnie pamięć nie myli. Mm. Ale czy my nie mamy tu jeszcze jakichś fajnych zadań? Przecież miasto było pełne zadań. Zaraz wam pokażę tego konia. No jak widzicie, on jest tylko czasowy. Ogólnie y, można mieć wierzchowce bojowe i zwykłe do poruszania się. Y, I można je karmić, no trzeba je karmić, żeby nie zdechły i tak dalej, i tak dalej. Y, ale one są dostępne tam za pieniądze albo w questach. <clears throat> A zresztą zaraz zobaczę. W ogóle jak to jest pieniądze? Uuu, mało. Ale to muszę zobaczyć listy na chwilę jeszcze. Mm, sprawdź pocztę. Brak listów. Yy, To jeszcze muszę... Patrzcie, ile tu jest zadań. Jedno, drugie, trzecie. <clears throat> Zadania to są naprawdę chyba kluczową rzeczą. No jeszcze instancje. Mm, mm, nie tu. <clears throat> No jejku. Chyba sobie zaraz zrobię herbaty, poczekajcie. Okej, już jestem, mam już herbatkę. Dobra. Nieważne kto, ale trzeba tu upylić zbroję. Dobra, więc tak. Ogólnie gra jest złożona. Ym, są jakby dwie strony. Wiecie, jak w każdej grze praktycznie. Ym, zaraz wam to pokażę, przejdę wam do postaci. E, są, jest Imperium i Liga. Liga to ci dobrzy, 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 dobrzy. E, Imperium to no, źli ludzie oczywiście, tak? Ale zaraz wszystko zobaczycie. Em, gra ogólnie jest produkcji rosyjskiej, co zresztą widać w tworzeniu postaci w pewnej... No, tak wygląda właśnie mój paladyn na razie. Tu sobie zacząłem zabawę druidem, którą na pewno kiedyś rozwinę tą postać. No więc tak. Bardzo <laughs> fajna grafika tutaj, jak się tak spojrzy. Są ładnie wyrysowane te postacie. No i mamy właśnie Ligę i Imperium. Wejdźmy do Ligi. Widzicie, mamy tu trzy, sześć, dziewięć klas, trzy rasy na, ka na każdą stronę. Kanianie, czyli coś jak ludzie, mniej więcej. Mniej więcej, nawet bardzo mniej więcej. No i mamy oczywiście druida. Czarodziej to jest od żywiołów jest, tak, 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 tak. Ale niektóre klasy są niedostępne dla danej rasy. Dlatego właśnie można, są tylko trzej druidzi. Druidów mają kanianie. Elfy, jak widzicie, nie mają druidów. Mają jak giberlingi, takie śmieszne małe stworki, które chodzą całą grupką, trzech. Czyli jak tworzymy postać, to mamy od razu trzy giberlingi. I też tu mamy podgląd jakby yy, uzbrojenia na wyższych poziomach. Yy, I właśnie one też mogą być yy, druidem. Druidami. Tylko że tu nazywa się to opiekunowie. Yy, są jeszcze elfy.
Mm, podoba mi się jako dziewczyna, ale jako facet, no nie wiem, jakoś nie podpasowała mi ta rasa jako mężczyźni w ogóle. E, tu też pojawia się demonolog, em, no to oni, wiecie, mroczna magia i tak dalej. E, kapłan to jest y, healer, z tego co pamiętam, tak? Mm, tak, e, healer, nim też będę chciał kiedyś sobie pograć. E, no, Templariusz, no to paladyn, taki, wiecie, e, typowy tank, tank, e, no, tak. E, jeszcze jest, no, wojownik, to zaraz sobie go zobaczycie tutaj. E, I wojownik, no to wiecie, D P S, y, nastawiony na atak. <clears throat> Mamy tutaj jeszcze tropiciela, który posługuje się łukiem i chyba też, e, dwuręcznymi sztyletami, z tego co pamiętam, jeżeli dobrze myślę. E, Trubadur, no czyli bard. E, jest to ciekawa klasa. E, chyba on będzie się zajmował mniej więcej, e, tym, czym bard zajmował się w, e, Władcach Pierścieni Online, jeżeli ktoś grał. E, przynajmniej tak mi się zdaje, że dobrze pamiętam, bo grałem w to dość dawno, e, że on podnosił morale drużyny i w-, bufy dawał różnego rodzaju. I chyba tu będzie działało to mniej więcej tak samo. Nie wiem, jakoś nie kusi mnie on do gry. No, kleryk, no to jest ten sam, e, ta sama, e, postać co kapłan, w tylko innej rasie. E, jeszcze jest mistyk. Mm, tam się to nazywał psionik chyba. E, no to oni, wiecie, no, e, moce umysłu i tak dalej, klonowanie przeciwnika, e, jakieś tam zmyślne pułapki. E, mniej więcej jak w Guild Wars dwa. E, tą grę też może kiedyś przedstawię, bo lubię tą grę naprawdę. Bo grałem trochę i grałem trochę, bo kupiłem w dniu premiery. <laughs> To była faza. No i to była liga. Teraz rekomendowana frakcja. Czemu? Wszyscy gracze w tej frakcji otrzymują dziesięć procent więcej, e, e, zdolności patrona, nie wymagają życia. O, to jest perfidne, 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 że... I czemu?
Hmm. Czemu źli mają tutaj jakieś fory? No i mamy trzy frakcje. Ksadeganie. Yy, no to chyba już widać po tym wąsie i w ogóle, czemu naprawdę w tej grze widać, że to jest rosyjska gra. Ale to za sekundkę. Ksadeganie to przynajmniej według mnie to są tacy... No to też są ludzie, jak tamci, tam, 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 tamci, tamci. E, tylko że oni są źli. No proste. E, no i specjalista, no to właśnie ten od... E, ele-, elementalista prościej. Tu na razie nie widać, ale chyba najbardziej będzie... No profanator no to jest ten zły, asesor. No asesor to jest ich taki templariusz, tak? E, tu jeszcze nie za bardzo widać, ale w którym to było najbardziej... A, tu! <laughs> Czerwona gwiazda i wszystko, nie? No ale nawet jak tak spojrzycie, to te mundury, to wszystko, no, tu się nie wypowiem. Ale, o, spójrzcie na niego. No, tu akurat nie, ale tu. Fajnie wygląda ta klasa według mnie. Yy, fajny ma outfit. Ale jakoś nie podoba mi się to, że oni są tak... Mm, jakby podobni do rosyjskich wojsk. O, prościej. Mamy orków. No to orkowie. <laughs> To jest chyba słynna klasa, yy, rasa. Yy, mamy tu szamana, który ma swoją bestyjkę. Tak wygląda na jakimś tam najwyższym poziomie. E, egzekutora, czyli no takiego właśnie paladyna. O, rozbójnik to wam mówiłem, brutala też wam mówiłem. Wiecie, to wszystko tylko się nazwami tutaj różni, nie? Ym, no i powstańcy. To jest klasa, y, wszyscy ich porównują do nieumarłych, ale dla mnie to jest klasa robotów. No patrzcie, ma robo nogi, robo ręce. Jeszcze jak później wejdziemy, to zaraz twarz. No tu jakieś te maski. Zęby ma nawet. No ale jak dla mnie to są tacy, no, takie no roboty. Ro-, robobobaty. O, jeszcze na plecach ma takie jakieś te wypustki, srustki i inne takie. No, yy, to chyba jest najciekawsza z ras w, yy, w tym, w Imperium. Yy, jakoś najbardziej mi przychodzi yy, do gustu. No, orkowie też, ale Sadeganie nie podoba mi się.
Nie podoba mi się. <laughs> Hemoglobina. O kurczę. Teraz to jest hit internetu. E, No i tutaj właśnie oni są bardziej nastawieni na magię, jak widzicie. E, Nie mamy chyba żadnego, który walczyłby e, wręcz. Chociaż no, e, heretyk, czyli inaczej właśnie e, healer, on może używać tam tarczy i innych takich. Ale bardzo mi się podoba ten outfit, taki właśnie egipski. Oni w ogóle e, też budynki tam mają piramidy i tak dalej. E, od razu mi się przypomina z Warhammera czterdzieści tysięcy. E, była taka rasa. Kurczę, wyleciała mi z pamięci. No nieważne, takich właśnie kosmicznych Egipcjo, robo, czegoś tam. <clears throat> No, ale to przedstawienie zajęło mi <laughs> jakieś dziesięć, do, dobre dziesięć minut, przynajmniej samo przedstawienie, jeszcze ten przydługi wstęp. Yy, więc chyba to będzie taki jakby początek naszej przygody. Nie będę chyba tworzył na razie nowej postaci, mam trzynasty level, w dwa dni wbiłem, yy, nie grałem wcale jakoś mega dużo. Więc to będzie chyba koniec tego odcinka, ale za chwilę zabiorę się za nowy, gdzie zaczniemy już jakieś yy, zadania rozpikiwać. Więc komentujcie, subskrybujcie, lubcie. Na razie.